Cześć! To już 13. odcinek naszego spotkania między ścianą a kanapą. Mam nadzieję, że będzie dla Was szczęśliwy. W dniu dzisiejszym, poza jednym ćwiczeniem, w którym potrzebujemy ściany, większość rzeczy wykonamy bez sprzętu. Propozycją jest 7 ćwiczeń wykonywanych w obwodzie. Obwód w miarę możliwości powtarzacie albo 3, albo 5 razy. Pamiętajcie, żeby przed wszystkimi ćwiczeniami, jakie wykonujecie, zawsze przeprowadzić rozgrzewkę, przygotować się do wysiłku. Jeśli już jesteście po, to zapraszam do ćwiczeń. Pierwszym ćwiczeniem w dniu dzisiejszym będą przejścia z siadu do klęku ze zmianą pozycji nóg. Pokazuję. Pozycją wyjściową jest ustawienie takie, gdzie stopy mamy skierowane w tą samą stronę i jedna stopa jest blisko kolana, kolana w drugą. Podnoszę pozycję, zmieniam ułożenie stóp, siadam z drugiej strony. Mogę sobie unieść ręce, tak żeby ustabilizować pozycję w momencie jej zmiany. Hop, hop. Wykonujemy 20 powtórzeń tego ćwiczenia w serii. Drugim ćwiczeniem w dniu dzisiejszym będą przysiady połączone z zakrokami na krzyż. Pokazuję ćwiczenie. Pozycja wyjściowa do przysiadu była już niejednokrotnie omawiana, czyli stajemy stopami mniej więcej między szerokością bioder a ramion. Wykonujemy przysiad na całych stopach, biodra schodzą do kąta prostego lub trochę poniżej. Patrzymy, aby nasz wzrok był skierowany cały czas w przód, a plecy proste. Możemy ustabilizować sobie pozycję, unosząc ramiona do przodu. Przy zejściu w dół oczywiście. Czyli jest przysiad, podnoszę pozycję, jedna noga robi zakrok w tył na krzyż, dotykam kolanem podłogi, wracam znów przysiad, zakrok w tył, wracam. Raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery i tak do 20 powtórzeń w serii. Kolejne ćwiczenie to miks kilku ćwiczeń w jedno. Będziemy łączyć brzuszki z wyrzutem nóg do góry, przejściem do przysiadu i następnie jeszcze pompką. Brzuszko przysiady robiliśmy już w jednym z poprzednich odcinków, dołożymy do tego pompkę. Całość pokażę, będzie na pewno łatwiej zrozumieć i zapamiętać. Z pozycji stojącej do leżenia na plecach, wyrzut nóg w przód, wstaję.
Przysiad, pompka, stoję. To jest pełna sekwencja w wolnym tempie. Możemy zrobić w ten sposób. Natomiast jeśli chcemy przyspieszyć ruch, to musimy spowodować, żeby nie wstawać po każdym powtórzeniu do góry. Czyli zaczynam z góry, wykonuję 10 powtórzeń w serii i dopiero potem podnoszę się do pozycji stojącej. W szybszym troszeczkę tempie. Czyli z pozycji stojącej, hop, od razu na plecy, hop. I tak 10 razy w serii. Następnym ćwiczeniem w naszym dzisiejszym zestawie będą przejścia z podporu leżąc przodem, brzuchem do ściany do stania na rękach i powrót do pozycji wyjściowej. Pokażę całe ćwiczenie. Przyjmujemy pozycję wyjściową, stopy są blisko ściany. Pozycja jest jak do pompki, czyli dłonie pod barkami, łokcie zrotowane. Bardzo ważnym jest, że mamy mieć w tej pozycji cały czas spięty brzuch. Czyli przez całe wykonywane ćwiczenie nie możemy puścić mięśni brzucha. Pozycja wyjściowa gotowa i zaczynam podchodzić pod ścianę. Przeciwna ręka do nogi idzie blisko ściany. Przytrzymuję pozycję, próbuję dotknąć klatką, brzuchem i udami ściany, ale cały czas mam spięty brzuch, czyli kontroluję pozycję i tak samo w kontrolowany sposób wracam do pozycji wyjściowej. Jeszcze raz. W miarę proste nogi w kolanach, blisko do ściany, zaznaczenie pozycji i na spiętym brzuchu zejście. Jeżeli nie mamy pewności, że nasz brzuch utrzyma pozycję, albo boimy się, że w ostatnim momencie nasze nogi mogą polecieć, to podchodzimy tak daleko, jak jesteśmy w stanie utrzymać pozycję. Jeśli na przykład naszym maksem w tym ćwiczeniu jest podejście na spiętym brzuchu tylko do tego miejsca, to do tego miejsca podchodzę i wracam do pozycji wyjściowej. Jeśli i to by było zbyt trudne, możemy wykorzystać naszą kanapę, pufę, krzesło. Wtedy kładziemy nogi, same stopy na podpórce. Pozycja wyjściowa jest taka, jak była. Podchodzę maksymalnie blisko rękoma do przodu i wracam do pozycji wyjściowej. Cały czas pilnuję, aby mieć spięty brzuch. W naszym dzisiejszym ćwiczeniu wykonujemy 10 takich podejść w serii.
Następne ćwiczenie to ćwiczenie w podporze stabilizujące w dwóch wariantach, trudniejszym i łatwiejszym. Pokazuję pierwszy wariant. Pozycja wyjściowa, podpór jak do pompki, tyle że stopy troszeczkę szerzej. I z tej pozycji unoszę na krzyż rękę i nogę i odstawiam na ziemię. Stabilna pozycja, przytrzymanie u góry około sekundy. Po wykonaniu 10 powtórzeń na jedną stronę powtarzam ćwiczenie na drugą również 10 razy. Jeśli ktoś nie ma pewności, że da radę, to to samo ćwiczenie wykonujemy z klęku podpartego. Unoszę rękę, nogę prostuję, odstawiam, 10 powtórzeń wykonuję na jedną stronę, po 10 na jedną, wykonuję 10 na drugą. 20 powtórzeń w serii. Następne ćwiczenie wykonamy w leżeniu na plecach. Kładziemy się na plecy, nogi proste, ręce z tyłu. Unoszę jedno kolano, zginam je, noga, kąt zbliżony do kąta prostego, jest w powietrzu. Ręką po tej samej stronie dociskam nogę i przytrzymuję. Ma być tutaj cały czas napięcie, czyli dociskam kolanem do dłoni, a dłonią do kolana. W tym czasie unoszę rękę i nogę i pracuję, dotykając 10 razy kolanem do łokcia. Pamiętamy oczywiście o oddychaniu. I cały czas druga strona dociska pozycję. Po 10 powtórzeniach robimy zmianę strony, czyli docisk z drugiej i pracujemy łokieć, kolano 10 razy. Poza tym, że bardzo mocno aktywujemy mięśnie brzucha, musimy się skoncentrować, aby wykonywać kilka rzeczy jednocześnie. Ostatnim ćwiczeniem dzisiejszego obwodu będzie hollow body, a właściwie hollow strong. Ćwiczenie Bardzo mocno aktywujące brzuch i poprawiające pozycję. Kładziemy się na plecach, ręce za głową, nogi proste. I teraz zaczynam ruch od spięcia brzucha. W momencie, kiedy spinam brzuch, ręce odrywają się, ale dalej zostają u góry nad głową. Nie przenoszę ich do przodu, one są dalej za uszami. Mamy spięty brzuch. Głowa jest w linii kręgosłupa. Teraz unosząc nogi, kołyszę ciało. I taką kołyskę wykonuję 30 powtórzeń. Cały czas pilnuję, żeby mieć spięty brzuch. No i oczywiście nie zapominam o oddychaniu. Mam nadzieję, że wszyscy szczęśliwie dobrnęli do końca tego 13 odcinka i po całości ćwiczeń mogą powiedzieć, że było lekko, łatwo i przyjemnie. Pamiętajcie, aby po ćwiczeniach porozciągać się delikatnie, zjeść właściwy posiłek, no i zbierajcie siły, bo już niebawem kolejny odcinek między ścianą a kanapą. Zapraszam.